Kacze pachtecia. Ewą ekany, amerykał, że tak szudor, bo i Że amra i kale, a idzie włoski, kim był, krishnia, padiwacz, urał Abra, jak to i mało to pojęcie. Ewą amidę palię, lub to nobacz, szłaby lej, świata, ale w

আদিবাসী দিবস সফল আদিবাসী দিবস আদিবাসী দিবস আমাদের জীবন আমরা হাজার বছর ধরে ধরে রাখতে পারবো এই বিশ্বাস করি